Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Od początku 2016 roku kierowcy mogą uzyskać zniżkę przy płaceniu mandatów za wykroczenia drogowe. To całkowicie nowe podejście znacznie zwiększyło ściągalność dobrowolnych płatności. Jaki jest okres karencji na zapłacenie grzywny nałożonej przez policję drogową i na jakie punkty regulaminu ma on wpływ? Zrozummy to pytanie szczegółowo. Płacenie grzywien, warunki i zniżki. Ze względu na fakt, że wielu kierowców, otrzymując mandat, często nie zamierzało go płacić, a państwo wydawało ogromne środki na pracę służb wykonawczych, rozważano dwa główne sposoby rozwiązania problemu: obniżenie wysokości samych mandatów nakładanych przez policję drogowa, co wpłynęłoby na stan kasy państwowej, stworzenie pewnego rodzaju programu lojalnościowego, w ramach którego kierowca mógłby otrzymać zniżkę przez określony czas. Wybierając mniejsze zło, władze rozwiązały kilka problemów jednocześnie. Po pierwsze, sumienni podatnicy otrzymali 50% zniżkę. Po drugie, całkowita kwota opłat do budżetu została utrzymana na odpowiednim poziomie dzięki zwiększonej liczbie zapłaconych mandatów i ściągnięciu pełnej kwoty od pozbawionych skrupułów właścicieli samochodów. Po trzecie, zmniejszyło to obciążenie struktur państwowych zajmujących się ściąganiem zaległych mandatów. Aby otrzymać korzyści w wysokości połowy ustalonej grzywny, należy je zapłacić w ciągu 20 dni od wystawienia, w przeciwnym razie nie otrzymasz zniżki. Jeśli mówimy o automatycznych systemach rejestracji wykroczeń, punktem odniesienia jest moment otrzymania powiadomienia w skrzynce pocztowej, popularnie zwanego listem szczęścia. Zakres zniżki. Preferencyjny system płatności niestety nie ma zastosowania do wszystkich wykroczeń, co również jest istotna kwestia, ponieważ takie podejście pozwala na prowadzenie skutecznej walki bezpośrednio z uporczywymi przestępcami. Płatność grzywien ze zniżka nie ma zastosowania do wszystkich rodzajów grzywien, które zostały wystawione w związku z naruszeniem zasad odurzania się alkoholem lub narkotykami, przypadków, w których sprawca odmówił poddania się badaniu lekarskiemu, powtarzające się wykroczenia związane z przekroczeniem dozwolonej prędkości o 40 do 60 km, wielokrotne przejeżdżanie na czerwonym świetle i przejeżdżanie przez znaki zakazu, przekraczanie linii ciągłych oddzielających kierunki ruchu, wykroczenia popełnione przez pojazd. Problematyczna rejestracja, sytuacje, w których ludzie zostali ranni, uszczerbek na zdrowiu o lekkim lub średnim nasileniu. Jeśli mówimy o powtarzających się przypadkach, to za takie uważa się wykroczenia, które zostały popełnione w ciągu roku od daty poprzedniego wykroczenia.
Jeśli kierowca nie był widziany za podobne czyny w tym okresie, otrzyma zniżkę w sposób obowiązkowy. Sposoby płacenia mandatów policji drogowej ze zniżka. Jeśli otrzymałeś mandat lub odpowiednie powiadomienie o jego przydzieleniu, najpierw musisz sprawdzić jego ważność, a także dowiedzieć się dokładnych warunków, ponieważ nasze środki powiadamiania działają dość niestabilnie. Możesz to zrobić na oficjalnym portalu usług państwowych lub na stronie internetowej Policji Drogowej w kilku krokach. Istnieją również dodatkowe serwisy, które świadczą podobne usługi. Drugim krokiem jest upewnienie się, że wykroczenie rzeczywiście miało miejsce. Jeśli zostałeś ukarany mandatem i na miejscu został sporządzony protokół, to nie ma tutaj żadnych problemów, ponieważ na protokole znajduje się Twój podpis. Po otrzymaniu powiadomienia ze wskaźnikami środków automatycznego naprawiania naruszeń należy je uważnie przeczytać. Jeśli nie zauważysz żadnych naruszeń, możesz odwołać się od decyzji w ciągu 10 dni, składając wniosek do odpowiednich władz. Jeśli wniosek zostanie odrzucony, będziesz miał kolejne 10 dni na zapłacenie grzywny ze zniżka, a także 50 dni przed rozpoczęciem postępowania egzekucyjnego. Nowy system zniżek, który rozpoczął swoją pracę 1 stycznia 2016 roku R. To naprawdę nowe podejście, które pozwala nie tylko aktywnie walczyć z przestępcami, ale także pomoże sumiennym kierowcom zaoszczędzić pieniądze, ponieważ niektórzy z nich są zakładnikami sytuacji, która jest prawie niemożliwa do zmiany zdania inspektorów ruchu drogowego.